Witam, nazywam się Marcin Pacyna i w tym filmie chciałbym opowiedzieć trochę o tym, jak zainteresowałem się modelarstwem redukcyjnym. Myślę, że jest to wspaniałe hobby. Robiąc lub jakby to powiedzieć, klejąc modele, można się dużo nauczyć, a każdy następny model jest lepszy i jest się dumnym z powiększającej się kolekcji. Ale jak to się u mnie zaczęło? Moje inne zainteresowania to także krótkofalarstwo i elektronika. Mój znak radiowy to SQ7OVZ, mam więc pozwolenie na budowę i używanie urządzeń radiowych. W roku 2017 zacząłem konstruować projekt elektroniczny i radiowy nazwany Radiowy Poligon z miesięcznika Elektronika dla Wszystkich. W rezultacie wyszło w pełni funkcjonalne radio, które pokrywało amatorskie pasmo radiowe 3,5 MHz. Cały ten projekt jest udokumentowany na moim kanale na YouTubie. Był on zaprezentowany na 6. zjeździe technicznym w Burzeninie w centralnej Polsce, a nawet dostał nagrodę. Później chciałem przerobić ten projekt w coś w rodzaju makiety, dioramy, gdzie moduły radiowe byłyby pomieszane z modelami czołgów, żołnierzy. Moduły elektroniczne byłyby wpisane w budynki i inne części dioramy. Taka była początkowa idea. Zrobiłem już jakieś modele czołgów i żołnierzy w skali 1:72, ale cała diorama jeszcze nie powstała. Ciągle myślę o tym pomyśle, żeby wdrożyć go w życie. Może zrobię jakiś model radia z II wojny światowej z modułami elektronicznymi w środku. Okej. Żeby wejść w to modelarskie hobby, znalazłem w księgarni w moim mieście zestaw startowy do sklejenia. Była to polska błyskawica, sławny niszczyciel, który przetrwał wojnę i jest teraz w muzeum w Gdyni. <clears throat> Pomalowałem ją tylko pędzelkiem i zamieszczonymi w zestawie farbkami. Nie miałem jeszcze aerografu, ale ogólny efekt bardzo mi się podobał. Drugim moim modelem był Sepecat Jaguar. Był on także pomalowany pędzelkiem, ale tym razem najpierw położyłem podkład, a na końcu dałem lakier z puszki. Po tym modelu już było na pewne, że następny zrobię aerografem.
Choćby się nie wiadomo co działo. Zaoszczędziłem trochę gotówki i kupiłem chiński tani aerograf za 100 zł, kompresor, opóźniacz do farb na moim ulubionym sklepie Agtom z Krakowa. Tak więc mój trzeci model, samolot treningowy TS-11 Iskra, był już zamaskowany i pomalowany aerografem. To był duży postęp w jakości malowania. Następne moje modele to już czołgi i żołnierzyki z serii Wrzesień 1939 firmy First to Fight. Pobrudziłem niektóre z nich, na przykład koła i gąsienice dostały pył i błoto. Prawdopodobnie później pójdą one do dioramy radiowego poligonu. Mój dziewiąty model to Hawker Hurricane. Zamaskowałem kamuflaż Patafixem i pomalowałem znowu aerografem. Bardzo lubię ten model, mając w świadomości, że nasi polscy piloci z dywizjonu 303 na nim latali. Następna była figurka Space Marine, tak dla odmiany. Naprawdę fajne są te figurki, muszę pomalować więcej tych figurek z serii Warhammer. 11. modelem był PZL-37 Łoś, nasz sławny i nowoczesny bombowiec, jak na tamte lata. Myślę, że od tego modelu znacząco poprawił się mój warsztat modelarski. Model był najpierw pocieniowany na liniach łączenia, postarałem się także przy malowaniu kokpitu. Był on nawet na Model Show we Wrocławiu. Także mój ostatni ukończony model Sztukasa był na ostatnim festiwalu modeli redukcyjnych w Łasku, ale nie dostał żadnej nagrody. I nie o to w tym chodziło. Widzę teraz, jaka jest przepaść pomiędzy najlepszymi modelami mistrzów a moimi, chociaż wcale się swoich nie wstydzę. Dla każdego modelarza każdy swój model jest dobry. I fajnie było zobaczyć swój model na stole pomiędzy innymi, tak dla porównania. To by było na tyle na razie. Aktualnie maluję sobie słonie wojenne z zestawu Zwiezdy. Nie śpieszę się z tym i zacząłem robić teraz filmiki na YouTubie z tego malowania. Moje biurko wygląda teraz tak, w miarę uporządkowane. Może w następnym filmie pokażę mój warsztat, to znaczy narzędzia, farby i inne rzeczy, które zebrałem przez rok, jak interesuję się modelarstwem. Może powiem coś na temat, jak powiększać swoją wiedzę z tematu modelarstwa i skąd brać inspiracje. Dziękuję bardzo za oglądanie, wszystkiego najlepszego. Do usłyszenia, cześć.